Jeżeli celem naszej modlitwy jest już osiągnięcie modlitwy Chrystusowej, jeżeli mamy mocne postanowienie, żeby uczyć się modlitwy od naszego Pana Jezusa Chrystusa, to oczywiście musimy przede wszystkim sięgnąć po Ewangelię i zobaczyć, jak nasz Pan się modli. On, Jego życie, Jego nauka, Jego osoba, to kim jest, jaki jest, jest dla nas dostępny przede wszystkim na kartach Ewangelii, które o nim mówią, na kartach Nowego Testamentu, które przekazały nam świadectwo apostołów, tych ludzi, którzy znali Jezusa w Jego ziemskim życiu, którzy widzieli Jego modlitwę, słyszeli Jego modlitwę, rozmawiali o Jego modlitwie również. A zatem to jest nasze zupełnie fundamentalne źródło i lektura Ewangelii, rozważanie Ewangelii, wnikanie w Ewangelię jest równocześnie poznawaniem modlitwy, uczeniem się sposobu modlitwy, który ma stać się naszym sposobem modlitwy. Ale Chrystus nie jest dla nas dostępny tylko i wyłącznie przez Pismo Święte, tylko Chrystusem, który żyje przez wieki i który dla nas jest dostępny, z którym możemy się spotkać, którego możemy poznać, jest po prostu Kościół z całym bogactwem swojego dziedzictwa. A zatem nauka modlitwy Chrystusowej musi oznaczać również przyjęcie całej tradycji Kościoła, która jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wielka tradycja ojców Kościoła, wielka tradycja mistrzów duchowości, wielka tradycja liturgii tej naszej rzymskiej, ale także liturgii Kościołów wschodnich jest czerpaniem z Chrystusa. Kościół jest Chrystusem żyjącym przez wieki. Kościół jest mistycznym ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ciało, czyli cielesny, cielesna rzeczywistość, jest koniecznym warunkiem jakiegokolwiek kontaktu człowieka z człowiekiem. Jeżeli więc chcemy również skontaktować się z człowieczeństwem Jezusa Chrystusa, to robimy to przez nasze ciało i robimy to dzięki Jego ciału. Niestety takie biologiczne, doczesne ciało Jezusa Chrystusa nie jest już dla nas dostępne, tak jak nie są dla nas dostępni ci wszyscy, którzy odchodzą z tego świata, którzy umierają. Jezus umarł. On żyje jako zmartwychwstały, ale Jego zmartwychwstałe ciało nie przebywa w naszym wymiarze, nie przebywa w naszej rzeczywistości, nie przebywa w naszym świecie. W Credo mówimy, że zmartwychwstały wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. On ukaże się w swoim ciele jako człowiek chwalebny, przemieniony, ale to już będzie koniec wszelkiej nauki. To już będzie wejście w pełnię Królestwa Bożego.
Chrystus jednak nie zostawił nas bez swojego ciała. W jakiś tajemniczy, mistyczny sposób Jego ciałem jest Kościół. Jego ciałem jest ta wspólnota, w której żyjemy i ta wspólnota, która nosi w sobie dziedzictwo poprzednich pokoleń, poprzednich wieków, poprzednich wierzących w Chrystusa. Pomiędzy Chrystusem a Kościołem jest taka jedność, jak pomiędzy głową a ciałem. A zatem jeżeli chcemy uczyć się od Chrystusa, to chcemy uczyć się od Kościoła. Czasami mamy jakieś wyobrażenie, że Kościół to jest przede wszystkim organizacja, Kościół to jest przede wszystkim społeczność, która naucza, stawia wymagania moralne, przywołuje nas do pionu, że Kościół to jest organizacja charytatywna, która powinna pomagać ubogim i potrzebującym. I oczywiście wszystkie te aspekty życia Kościoła są prawdziwe. Kościół jest nauczycielką, Kościół jest matką, która się o nas troszczy, ale Kościół to również żywy Chrystus. Oczywiście nie we wszystkich swoich członkach, bo my niejednokrotnie sami doskonale wiemy, że będąc członkiem Kościoła wcale nie okazujemy światu Chrystusa, ale w swojej całości. Kościół jako całość, zarówno całość żyjąca tu i teraz, jak i całość ogarniająca wieki, jest Chrystusem żyjącym pośród tego świata. To właśnie zawiera się w tym słynnym sformułowaniu, które chyba wszyscy znamy, że Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa. Czyli możemy innymi słowy powiedzieć, że Kościół jest w jakiś tajemniczy sposób naprawdę ciałem Chrystusa, dzięki któremu mamy dostęp do, do naszego Pana. A zatem szkoła modlitwy i wejście na drogę upodabniania swojej modlitwy do modlitwy Chrystusa oznacza modlitwę z Kościołem, modlitwę w Kościele i modlitwę dzięki dziedzictwu Kościoła i dzięki tradycji Kościoła. Szkoła modlitwy nie może być tylko i wyłącznie szukaniem jakiejś bezpośredniej, mistycznej, przez objawienia, przez poruszenia, przez jakieś oświecenia duchowe relacji z Chrystusem czy z Bogiem, ale modlitwa, ale szkoła modlitwy, która, której celem jest zdobycie modlitwy Chrystusowej, musi oznaczać autentyczne przyjęcie tradycji Kościoła. Miłość do naszej wspólnoty, miłość do tego, czym, kim ona jest i jakimś wejściem w rzeczywistość Kościoła jako wejście w rzeczywistość ucznia i mistrza, również w tym aspekcie modlitwy. To wszystko, co jest dziedzictwem Kościoła, Teksty ojców, ale również praktyka, która wyrasta z tekstów ojców. Mistycy, którzy się pojawiają, wielcy mistrzowie życia duchowego, czy to będą założyciele zakonów, czy to będą po prostu jacyś mistrzowie, ojcowie czy, czy matki życia duchowego, to są wszystko nasi nauczyciele. I nawet jeżeli będziemy się uczyć od modli- modlitwy od świętego Antoniego Pustelnika, z jego nauk, z jego doświadczenia, nawet jeżeli naszym mistrzem ulubionym będzie święty Augustyn i to, co on mówi o modlitwie, czy Jan Chryzostom, czy jakiś inny mistrz życia duchowego, bardziej nam współczesny, to to zawsze będzie Chrystus. Jeżeli człowiek, który ma to doświadczenie duchowe, sam wyrasta z tego źródła, którym jest Chrystus. Kościół i Chrystus są ze sobą zjednoczone. A zatem tym drugim krokiem na naszej drodze chrześcijańskiej szkoły modlitwy jest uznanie właśnie tego, że Kościół jest mistrzem życia duchowego w całym bogactwie swojej tradycji. Jeżeli więc chcemy na tej drodze modlitwy postępować, to nasze zanurzenie w rzeczywistość Kościoła, nasze zanurzenie w nabożeństwa Kościoła, nasza obecność na tych nabożeństwach, nasza miłość do śpiewu kościelnego, do liturgii Kościoła jest warunkiem koniecznym. Nie chodzi o to, żeby gdzieś znaleźć jakiegoś guru, który nas wszystkiego nauczy, dopaść do jakiegoś mistrza i złapać za nogi całą mądrość duchową, ale objąć ramionami szeroką rzeczywistość Kościoła z, z całym jej bogactwem i czerpać z niej tak, jak chcemy czerpać z Chrystusa. Bardzo ważnym też aspektem jest sięgnięcie właśnie do tradycji, do tego, co było kiedyś, a do tego, co jest obecne chociażby przez Pisma. Lektura duchowa, nie tylko Ewangelii, ale także mistrzów życia duchowego, nauczycieli życia duchowego, jest bardzo konkretnym sięganiem po modlitwę Chrystusową. Jedną z mistrzyni życia duchowego jest święta Teresa Wielka. I ona pisała piękną książkę o modlitwie. Ona uczyła swoje siostry z zakonu karmelitańskiego modlitwy. Ona do dzisiaj dla bardzo wielu prowadzących życie duchowe, życie modlitwy jest mistrzynią i przewodniczką. I bardzo słynne są ostatnie słowa, które ona wypowiedziała. Będąc wielką reformatorką klasztorów, będąc osobą kontrowersyjną, która borykała się nawet z trudnościami z inkwizycją kościelną, która chciała ją wpisać na listę ksiąg zakazanych. Ona, która naprawdę była postacią bardzo kontrowersyjną. Jako ostatnie słowa, które przekazała, to było wyznanie, że jestem córką Kościoła. I rzeczywiście wszyscy wielcy mistrzowie nie są dumni z tego, kim są sami z siebie. Wszyscy autentyczni nauczyciele modlitwy nie są dumni z tego, jakie światła dostali, jakie oświecenia, jakie poruszenia duchowe, ile proroctw usłyszeli, ale przede wszystkim z tego, że są dziećmi Kościoła. Są synami i są córkami Kościoła. Jeżeli chcemy zatem sięgać po różnych przewodników, tak żeby nie stracić z oczu naszego najważniejszego przewodnika na drogach modlitwy, to przylgnijmy do Kościoła, do zdrowej nauki, którą znajdujemy w Kościele, który jest ciałem Chrystusa i daje nam do niego dostęp.